18 października. Żywot świętego Łukasza, ewangelisty. Żył około roku pańskiego 64. Święty Łukasz pochodził z rodziny pogańskiej, zamieszkałej w Antiochii, stolicy Syryi i Azji Rzymskiej, odebrał wychowanie staranne i poświęcił się naukom lekarskim. Prócz tego lubił się zajmować malarstwem i słynął z dzieł pędzla. Gdy w Jerozolimie wybuchło prześladowanie chrześcijan i świętobliwy diakon Szczepan krwią stwierdził swą niezachwianą wiarę w ukrzyżowanego, wielu uczniów Jezusowych rozproszyło się po Syryi. Było między nimi kilku mężów z Cypru i Cyreny, którzy w Antiochii przemawiali także do Greków i głosili naukę Jezusa. A ręka Pańska była z nimi i wielu pogan nawróciło się do Pana. Wiadomość o tem doszła do kościoła w Jerozolimie, który wysłał Barnabasza aż do Antiochii. Ten udał się do Tarsu, aby poszukać Szawła, i zawiódł go do Antiochii. Bawili tam przez cały rok w gminie kościelnej i uczyli wielkie rzesze, tak iż w Antiochii uczniów nazwano po raz pierwszy chrześcijaninami. Naówczas, rok mniej więcej 43, przypada nawrócenie świętego Łukasza, który następnie był wielkim przyjacielem i czcicielem Pawła Apostoła. Nie ulega to wątpliwości, że w roku 53 towarzyszył Pawłowi w podróży z Troady do Filipi w Macedonii, że z Tymoteuszem zabawił tamże czas niejakiś celem pouczania i utwierdzenia w wierze tamtejszych chrześcijan, i że potem połączył się znowu z Pawłem, aby się nigdy z nim nie rozstać. On był wiernym pomocnikiem i towarzyszem jego w licznych jego wędrówkach apostolskich, on dzielił jego pracę i trudy, cierpienia i niebezpieczeństwa, on nie odstępował go w czasie dwuletniego więzienia w Cezarei, ani też podczas dwukrotnej niewoli w Rzymie. Największą atoli wdzięczność i wiekopomną sławę zjednał sobie święty Łukasz przez swe pisma, to jest trzecią Ewangelię i dzieje apostolskie. Obie księgi, pisane jak się zdaje w Rzymie około roku 62 i 63, poświęcił zaprzyjaźnionemu z sobą Teofilowi. Co go do tego spowodowało, o tem wspomina temi słowy, ponieważ wielu ich się kusiło, żeby spisali porządną historię o rzeczach, które się w nas wypełniły. Jako nam podali, którzy się im od początku sami przypatrywali i byli sługami mowy. Zdało się i mnie, którym z początku pilnie wszystkiego dochodził, porządnie tobie, zacny Teofilu, wypisać. Abyś poznał prawdę słów tych, których cię nauczono. Ewangelia świętego Łukasza, rozdział 1, wers od 1 do 4. Pominąwszy szczególną pomoc Ducha Świętego, nadawał się Łukasz Ewangelista z powodu wielkiej gorliwości naukowego wykształcenia i długoletniego pobytu przy świętym Pawle, jak najbardziej do skreślenia żywotu Pana Jezusa i Kościoła Jego, gdyż w swych licznych podróżach spotykał się często z apostołami i uczniami Chrystusowymi. Dzieje młodości Jezusa, które sam jeden opisuje, znał bez wątpienia z opowiadania świętej Matki Zbawiciela, czyny zaś, walki i zwycięstwa świętego Pawła działy się w jego oczach, a w części z jego współudziałem. Po męczeńskim zgonie świętego Pawła działał święty Łukasz lat kilkanaście na chwałę Jezusa Chrystusa i pozostawał w służbie Kościoła. Głosił podobno Ewangelię we Włoszech, Galii, Dalmacyi, Macedonii, a nawet w Egipcie.
Podanie mówi, że dosięgnął wieku lat przeszło 80, a święci biskupi Grzegorz Nazjanzeński i Paulin opowiadają, że poniósł śmierć męczeńską w Patras w Achai. Nigdy nie miał żony i uchodzi za patrona lekarzy i malarzy. On też podobno wykonał obraz Najświętszej Dziewicy, którą znał osobiście. Obraz ten dostał się później na własność cesarzowej świętej Pulcheryi, a później do Rzymu, gdzie go umieszczono w kościele świętej Maryi Większej. Wizerunek ten kazał papież Grzegorz Wielki uroczyście obnosić podczas zarazy po wszystkich ulicach Rzymu, wskutek czego pomór natychmiast ustał. Świętego Łukasza malują z wołem przy boku. Ewangelia jego opowiada cuda Zbawiciela, na przykład narodzenie świętego Jana Chrzciciela, wskrzeszenie młodzieńca w Naim, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, o straconym synu, o modlącym się celniku itd. Nauka moralna. Ewangeliści święci, Mateusz, Marek, Łukasz i Jan mogli i chcieli nam podać czystą prawdę o życiu, nauce, dziełach i cierpieniach Pana Jezusa. Dwóch bowiem z pomiędzy nich było apostołami, dwóch długoletnimi uczniami i towarzyszami świętego Piotra i Pawła. Że nam szczerą prawdę podać chcieli, za to nam ręczy. Punkt pierwszy. Zacność i świętobliwość ich charakteru i całego żywota. Prześladowano ich za wiarę i naukę ich Pana i Mistrza, ale nie można im było zarzucić fałszu i nigdy nie padł na nich choćby i cień niemoralności. Punkt drugi. Sposób ich opowiadania pełen prostoty, umiarkowania i szczerości. Mówią o rzeczach niepodobnych do wiary, cudach, wskrzeszeniach, a nie dziwią się, nie zapierają się własnych grzechów i uchybień, piszą, jak oskarżano, lżono i spotwarzano ich mistrza, a nie bronią go. W ten sposób przemawia tylko sumienny zwolennik prawdy. Punkt trzeci. Ich śmiałość. Sprawozdania swoje spisywali w oczach Żydów, nienawidzących Jezusa i działania Jego, czyhających na sposobność, aby ich schwytać na kłamstwie, niedokładności lub przesadzie i ukuć stąd broń przeciw chrześcijanom. Punkt czwarty. Nareszcie wzgląd na wynikające stąd następstwa. Wiedzieli przecież, że pisma ich nie tylko im nie przyniosą korzyści, ale wiele nieprzyjemności, niebezpieczeństw, a może o śmierć ich przyprawią. Któż by się dopuścił kłamstwa, które by mógł śmiercią przypłacić? Po drugie, autorowie czterech Ewangelii musieli prawdę powiedzieć, gdyż punkt pierwszy, wystawiają nam Chrystusa Pana jako męża tak wzniosłego i tak doskonałego, pod względem religijnym, moralnym i społecznym, że żaden z późniejszych nie zdołał nam skreślić szczytniejszego ideału. Wnosić stąd należy, że byli świadkami całego życia i działania Pana Jezusa w różnych czasach, miejscowościach i okolicznościach i że tylko o tem nam donoszą, co sami widzieli lub o nim słyszeli. Punkt drugi. Głoszone przez Zbawiciela prawdy i nauki wypowiadają w sposób tak nowy, przystępny i przemawiający do przekonania i rozumu, że najsłynniejsi filozofowie wszystkich czasów nie wpadli na podobny pomysł i system prawd i ustaw. Nie mogły przeto Ewangelie być ich wymysłem, lecz szczerym i prawdziwym echem tego, co Chrystus Pan uczył i co głosił.
Po trzecie, wrogowie chrześcijaństwa nie mogli dotychczas mimo najlepszej chęci zarzucić ewangelistom kłamstwa lub pomyłki. Po czwarte, jest to rzeczą niewątpliwą, że kłamstwo, czczy wymysł, urojenie, nigdy się długo nie utrzyma i nie stanie się podstawą rozpowszechnionego po wszystkich narodach i krajach szczęścia, cnoty i świętobliwości. Religia zaś chrześcijańska, oparta na opowiedzianych w Ewangeliach naukach i czynach Jezusa Chrystusa, gdziekolwiek się rozpowszechniła, tam zaszczepiła oświatę, czystość obyczajów, wyższą ogładę i cnotliwe życie. Niepodobne więc jest przypuszczenie, iżby autorowie Ewangelii mieli nam podawać czcze wymysły, fałsze i urojenia. Rozczytujmy się przeto pilnie w Ewangeliach Świętych, tej niewyczerpanej skarbnicy łask i prawd boskich. Modlitwa. Spraw łaskawie, prosimy Cię, Panie, niech święty Twój ewangelista Łukasz za nami wstawić się raczy, który krzyże swoje dla chwały imienia Twojego chętnie całe życie dźwigał. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi, po wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, pamiętajcie o odmawianiu różańca. Na naszym kanale znajdziecie nauki na temat różańca, objawień fatimskich, historii Różańca Świętego i wiele innych. Znajdziecie także różaniec w różnych językach, w tym po łacinie. Zachęcamy do korzystania z tych pomocy katechetycznych. Jeżeli chcesz podziękować nam za naszą pracę i pomóc w tworzeniu kolejnych nauk, możesz nas wesprzeć dobrowolną jałmużną. Linki do przekazania dobrowolnej jałmużny oraz do zapisania się do nauk znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.